Czy wiedziałeś, że istnieje pająk, który tańczy niczym paw, aby oczarować samicę? Albo taki, który wygląda jak wyjęty prosto z filmu o Harrym Potterze? W tym filmie pokażemy Ci piętnaście najdziwniejszych pająków świata, od stworzeń o niemożliwych barwach, po łowców, którzy plują jadem lub udają mrówki, by zabijać niezauważeni. A więc jeśli myślisz, że widziałeś już wszystko w świecie zwierząt, przygotuj się na zaskoczenie. Zaczynamy! Numer jeden. Pająk paw. Maratus volans. W głębi australijskich lasów żyje pająk, który wydaje się bardziej zainteresowany miłością niż budzeniem strachu. To pająk paw, znany również jako Maratus volans. I nie, nazwa wcale nie jest przesadzona. Ten malutki samiec, mierzący zaledwie kilka milimetrów, potrafi wykonać pokaz wizualny, któremu mało który owad może dorównać. W sezonie godowym samiec rozkłada na odwłoku strukturę przypominającą wachlarz. Pokryta jest jaskrawymi kolorami, elektrycznym błękitem, intensywną czerwienią, metaliczną zielenią. Najbardziej niezwykłe jest jednak to, co z nią robi. Zaczyna poruszać wachlarzem na boki, unosi przednie nogi, niczym w miniaturowym flamenco i wibruje w rytmach przypominających starannie wyuczoną choreografię. A wszystko to dla jednej wicki, samicy. Jeśli jest pod wrażeniem, taniec kończy się szczęśliwie. Jeśli nie, samiec może skończyć jako kolacja. Tak wysoką stawkę stawia natura. W świecie pająka pawia sztuka zalotów to dosłownie taniec na granicy życia i śmierci. Ten gatunek pokazuje, jak pomysłowa potrafi być ewolucja i obala stereotypy o pająkach. Nie wszystkie są mroczne, przerażające i ciche. Niektóre, jak ten, to prawdziwe klejnoty, które używają barwy, rytmu i uwodzenia jako narzędzi przetrwania. Dla nas może to być tylko ciekawy spektakl, ale dla nich to sprawa rodu, genów i walki o to, by nie zostać pożartym. Witamy w dziwnym i fascynującym świecie najrzadszych pająków planety. Numer dwa. Pająk mechowa kula, Eriovixia gryffindori. W gęstych lasach zachodnich Indii kryje się stworzenie tak osobliwe, że gdy je odkryto, naukowcy nie mogli oprzeć się magicznemu skojarzeniu. Nazwali je Eriovixia gryffindori, na cześć Godryka Gryffindora, jednego z założycieli Hogwartu. Dlaczego? Jego ciało ma kształt identyczny z tiarą przydziału z Harry'ego Pottera. Ten maleńki pająk, mierzący zaledwie dwa i pół milimetra, wygląda jak wyjęty z baśni. Ma zakrzywioną, stożkowatą formę w brązowym odcieniu przypominającym stare, wytarte skóry. Ale nie jest to jedynie kaprys natury. To perfekcyjny kamuflaż. Ukryty wśród suchych liści, gałązek lub mchu staje się praktycznie niewidoczny dla drapieżników. Z góry wygląda jak kawałek kory czy nasiono. Nic w jego ciele nie zdradza, że to żywe stworzenie, a tym bardziej cierpliwy łowca, który nocą tka swoją sieć i znika wraz ze wschodem słońca.
Ten naturalny strój był tak skuteczny, że przez wieki nikt go nie zauważył. Dopiero w dwa tysiące szesnastym roku został odkryty przez grupę indyjskich badaczy, którzy, zachwyceni jego wyglądem, postanowili uhonorować go kultowym imieniem. Czasem nauka i popkultura spotykają się w najmniej oczekiwanych miejscach. Na gałęzi drzewa, w cieniu dżungli, gdzie malutki pająk czeka na swój moment. Eriovixia gryffindori to nie tylko biologiczna osobliwość. To dowód, że natura ma większą wyobraźnię niż jakakolwiek saga fantasy, a jeśli patrzymy uważnie, wciąż można odnaleźć prawdziwą magię. Numer trzy. Pająk Portia, Portia fimbriata. W świecie pająków większość ogranicza się do cichego czekania, aż ofiara wpadnie w sieć. Ale Portia fimbriata jest inna. Ten pająk z Azji Południowo-Wschodniej i Australii nie tylko tka, nie tylko poluje. On myśli. Tak, dobrze słyszysz. Portia to prawdziwy geniusz w świecie pająków. Podczas gdy inne działają instynktownie, ona planuje ataki, oszukuje ofiary, a nawet naśladuje ruchy, by zmylić przeciwnika. Jej ulubionym celem są inne pająki. Zamiast łapać owady, Portia wybiera trudniejsze zadanie. Infiltruje cudze sieci i staje się łowcą łowców. Nie robi tego lekkomyślnie. Obserwuje, analizuje wzorce ofiary i dopiero potem atakuje. Niekiedy imituje wibracje owada uwięzionego w sieci, by zwabić przeciwnika. Gdy tamten się zbliży, Portia uderza z chirurgiczną precyzją. Naukowcy byli zdumieni, badając jej zachowania. Strategie różnią się w zależności od otoczenia, ofiary i ryzyka. Jeśli jedna metoda zawodzi, odrzuca ją i próbuje inną. Taka elastyczność umysłu jest niezwykle rzadka u bezkręgowców. To jakby improwizowała z inteligencją, a nie tylko reagowała. Na pierwszy rzut oka nie wygląda wyjątkowo, mierzy mniej niż dwa centymetry, a jej postrzępiony wygląd z włoskami przypomina kawałek mchu lub brudu. Ale za tą niepozorną fasadą kryje się śmiercionośny umysł. Nie potrzebuje siły ani szybkości, wystarczy spryt. Portia fimbriata to żywe przypomnienie, że inteligencja nie zawsze kryje się w dużych czaszkach. Czasem mieszka w ośmiu nogach i strategii równie precyzyjnej jak plan wojskowy. Numer cztery. Pająk klaun. Theridion grallator. W tropikalnych lasach Hawajów żyje pająk tak niezwykły, że wygląda jak żart natury. Nazywa się Theridion grallator, ale większość zna go jako pająka klauna. I wystarczy spojrzeć, by zrozumieć dlaczego. Małe, delikatne ciało o półprzezroczystym, żółtym kolorze skrywa najdziwniejszą cechę. Na odwłoku ma wzory przypominające twarze. Niektóre wyglądają jak uśmiechnięte buźki, inne przypominają brwi, wąsy, wyłupiaste oczy czy szydercze uśmieszki. Nie ma dwóch identycznych. Każdy pająk to niepowtarzalne dzieło sztuki natury. Te wzory od lat intrygują naukowców. Czy mają konkretną funkcję? Czy służą kamuflażowi? A może odstraszają drapieżniki?
Nie ma jeszcze jednoznacznej odpowiedzi, choć istnieje teoria, że fałszywe twarze mogą dezorientować napastników, sprawiając, że widzą coś większego, bardziej skomplikowanego lub po prostu dziwniejszego niż się spodziewali. Co ciekawe, ten pająk nie tworzy rozległych sieci, jak wiele jego krewniaków. Woli małe pajęczynki ukryte pod liśćmi, gdzie spędza większość czasu zupełnie nieruchomy. Bez dokładnej obserwacji można go pomylić z kroplą żywicy albo plamką światła przebijającego się przez gałęzie. Pająk klaun przypomina nam, że świat natury nie jest tylko dziki i groźny. Może być też ekstrawagancki, figlarny, a nawet artystyczny. A w zieleni Hawajów kryją się stworzenia, które noszą na sobie twarze, jakby się uśmiechały, patrzyły albo żartowały z nas z ukrycia. pięć. Ptasznik Goliat. Theraphosa blondi. W głębi tropikalnych lasów Ameryki Południowej żyje stworzenie, które wygląda jak koszmar. To Theraphosa blondi, znany szerzej jako ptasznik Goliat. I jego nazwa nie jest przesadą. Ten włochaty olbrzym dzierży tytuł, którego nikt mu nie odebrał. To największy pająk świata pod względem masy. Kiedy całkowicie rozciąga swoje odnóża, może osiągnąć nawet trzydzieści centymetrów rozpiętości, wystarczająco, by przykryć duży talerz. A jeśli to nie robi wrażenia, może zaskoczyć dźwięk jego kroków. Tak, ten pająk jest tak wielki, że słychać trzask jego stąpania po leśnym podłożu, jakby był małym, czworonożnym zwierzęciem. Mimo zastraszającego wyglądu, Goliat nie jest śmiertelny dla człowieka. Jego jad można porównać do użądlenia osy, choć jego kły osiągają nawet dwa centymetry i bez trudu przebijają ludzką skórę. Poza tym ma jeszcze jedną broń. Wyrzuca włoski parzące z odwłoka za pomocą tylnych nóg. Unoszą się one w powietrzu jak mikroskopijne igły i mogą powodować silne podrażnienia, jeśli trafią na oczy lub wrażliwą skórę. Dieta Goliata jest równie imponująca jak on sam. Choć to pająk, nie ogranicza się do owadów. Potrafi polować na myszy, żaby, jaszczurki, a nawet małe ptaki, które błyskawicznie unieruchamia, by następnie powoli je pożreć. I robi to bez sieci. Rzuca się na ofiarę jak prawdziwy naziemny drapieżnik. Ptasznik Goliat to nie tylko osobliwość rozmiarów. To żywy dowód na to, jak dziki, prymitywny i potężny potrafi być świat natury, kiedy pozwoli mu się ewoluować bez ograniczeń. Prawdziwy potwór, który oddycha, ukrywa się i czeka. sześć. Pająk krab olbrzymi, Heteropoda maxima. W ciemnych, wilgotnych jaskiniach odległego Laosu żyje stworzenie ciche, zwinne i absolutnie przerażające dla każdego arachnofoba. To Heteropoda maxima, znana jako pająk krab olbrzymi. I nie, ta nazwa wcale nie jest żartobliwa. Gatunek ten ma rekordową rozpiętość nóg w świecie pająków, aż trzydzieści centymetrów od końcówki do końcówki.
W przeciwieństwie do innych dużych pająków o masywnych ciałach, Heteropoda maxima jest smukła, z długimi, cienkimi nogami rozłożonymi na boki niczym u kraba. Jej nazwa zwyczajowa pochodzi właśnie od tego bocznego, szybkiego i zaskakującego sposobu poruszania się. Nie buduje pajęczyn, by łapać ofiary. Woli podstęp. Ukrywa się wśród skał lub w absolutnej ciemności jaskiń, gdzie jej bladobrązowy kolor czyni ją niemal niewidzialną. Gdy obok przechodzi owad, a nawet mała jaszczurka, pająk skacze z niesamowitą prędkością i chwyta zdobycz długimi, silnymi nogami. Jej atak może osiągać ponad pięć i pół metra na sekundę. Mimo że jej rozmiar wywołuje koszmary, nie stanowi zagrożenia dla ludzi. Jej ukąszenie jest bolesne, ale nieśmiertelne. Najbardziej niepokojący jest jej upiorny wygląd i zdolność znikania i pojawiania się w półmroku bez najmniejszego dźwięku. Pająk krab olbrzymi imponuje nie tylko rozpiętością, ale i elegancją, z jaką porusza się w ciemności. To królowa cieni, niemal niewidzialna łowczyni, która uczyniła z mroku swoją sprzymierzeńca. W podziemnych labiryntach Laosu to ona rządzi. siedem. Pająk pelikan, Eriauchenius, Assassin Spider. W najbardziej odległych zakątkach Madagaskaru kryje się stworzenie tak dziwne, że wygląda jak połączenie owada, ptaka i kosmity. To pająk pelikan, naukowo nazwany Eriauchenius, znany także jako Assassin Spider. I ta nazwa nie jest przypadkowa. Ten pająk poluje wyłącznie na inne pająki. Jego najbardziej charakterystyczna cecha rzuca się w oczy od razu. Długi, szyjopodobny odcinek i ogromne żuwaczki, które przypominają dziób pelikana. Ten niezwykły kształt nie jest jednak ozdobą, lecz narzędziem śmierci. Olbrzymie szczękoczułki, przypominające kleszcze, pozwalają mu atakować z bezpiecznej odległości. Podczas gdy jego długi szyjny odcinek trzyma ciało z dala od niebezpieczeństwa, szczypce wysuwają się do przodu, by przebić i unieruchomić ofiarę zazwyczaj mniejszego pająka. Nie używa pajęczyny do polowania. Pająk pelikan to aktywny drapieżnik, który porusza się po cudzych sieciach z chirurgiczną precyzją. Kroczy powoli i cicho, jak cień, którego nikt się nie spodziewa. A gdy zlokalizuje ofiarę, zatrzymuje się. Oblicza i uderza błyskawicznym, śmiercionośnym ruchem. Najbardziej fascynujące jest to, że mimo drapieżnego wyglądu mierzy zaledwie kilka milimetrów, wystarczająco, by zmieścić się na paznokciu. Ale ten rozmiar nie przeszkadza mu być jednym z najbardziej wyspecjalizowanych zabójców w świecie pająków. Pająk pelikan to dowód, że natura nie jest tylko dziwna, jest też genialnie strategiczna. Połączenie formy i funkcji tak doskonałe, że wygląda jak dzieło rzeźbiarza o duszy zabójcy.
osiem. Pająk kolczasty, Gasteracantha cancriformis. W ogrodach, lasach i dżunglach obu Ameryk, od U S A aż po Argentynę, żyje pająk tak osobliwy, że wielu ludzi nie rozpoznaje go wcale jako pająka. To Gasteracantha cancriformis, znany jako pająk kolczasty lub pająk krab, ze względu na niezwykły kształt. W przeciwieństwie do typowych pająków o zaokrąglonych czy wydłużonych odwłokach, ten ma ciało szerokie, płaskie, twarde i uzbrojone w ostre kolce sterczące na boki niczym średniowieczna zbroja. A do tego jego barwy są intensywne, jaskrawa żółć, biel, czerwień czy pomarańcz, zwykle w połączeniu z czarnymi plamkami. To jak żywa tablica ostrzegawcza stworzona przez naturę. Mimo groźnego wyglądu, pająk kolczasty jest całkowicie nieszkodliwy dla ludzi. Jego jad nie jest niebezpieczny, a poza swoją siecią rzadko go można spotkać. Jego kolczasty wygląd spełnia jedną funkcję – odstraszać drapieżniki. Ptak czy gad, widząc coś, co wygląda jak trujące stworzenie albo mały jeż, dwa razy się zastanowi, zanim to ugryzie. Jego sieci są duże i mocne, zwykle tkane pomiędzy otwartymi gałęziami, gdzie mogą złapać wiele owadów. Samice prezentują najbardziej dramatyczne kolory i kolce, podczas gdy samce są mniejsze, gładkie i mało efektowne. Różnice były tak duże, że przez długi czas naukowcy sądzili, że to dwa różne gatunki. Pająk kolczasty przypomina, że w naturze obrona nie zawsze opiera się na wielkości czy jadowitości. Czasem wystarczy dobra zbroja, odstraszający wygląd i idealne miejsce na pułapkę. dziewięć. Pająk ogar skaczący, Deinopis. Kiedy noc zapada w tropikalnych rejonach świata, budzi się dziwne stworzenie, gotowe do polowania. Nie buduje wiszącej pajęczyny, nie czeka biernie. Zamiast tego przygotowuje maleńką sieć pomiędzy przednimi nogami i cierpliwie czai się na ofiarę. To pająk ogar skaczący z rodzaju Deinopis, którego metoda łowienia jest równie rzadka, co fascynująca. Najbardziej uderzającą cechą są jego ogromne, okrągłe oczy, świecące jak latarnie w ciemności. Proporcjonalnie to największe oczy w całym świecie pająków, co nadaje mu wygląd niemal karykaturalny albo przerażający, zależnie od punktu widzenia. Dzięki nim widzi doskonale w nocnych ciemnościach. Wtedy właśnie rusza na łowy. Najdziwniejsza jest jednak metoda polowania. Pająk tka małą, przenośną sieć, przypominającą miniaturowy hamak, którą trzyma w przednich odnóżach. Zawisa nad liściem lub gałązką i czeka. Gdy owad przechodzi pod spodem, skacze jak sprężyna i zarzuca sieć z chirurgiczną precyzją, chwytając zdobycz jak rybak w idealnym momencie. Zachowanie to jest tak wyjątkowe, że rejestrowano je kamerami wysokiej prędkości, aby zrozumieć każdy szczegół. Każdy ruch jest obliczony, każdy atak celny.
Po udanym polowaniu pająk ogar przygotowuje kolejną sieć. Jak gdyby nigdy nic. Nie potrzebuje gigantycznych pajęczyn ani skomplikowanych zasadzek. Wystarczą mu niezwykły wzrok nocny, pułapka między odnóżami i odpowiedni moment na uderzenie. Cichy łowca z oczami latarni i strategią godną filmu science fiction. Taki jest pająk ogar skaczący. Dziwny, precyzyjny, śmiercionośny. dziesięć. Pająk z kulą jedwabiu. Mastofora. W cichych nocach Ameryki żyje maleńka łowczyni, która opracowała technikę polowania jak z powieści szpiegowskiej. Nie goni swoich ofiar ani nie buduje tradycyjnych sieci. Zamiast tego wyrzuca lepką kulę na końcu nitki jedwabiu, niczym bicz, i w ten sposób chwyta swoje ofiary w locie. To pająk z kulą jedwabiu, z rodzaju Mastofora, a jego strategia jest nie tylko unikalna, ale wręcz makiaweliczna. Kluczem do jego polowania jest oszustwo. Dorosłe samice tego gatunku chemicznie naśladują feromony samic moli, uwalniając w powietrze zapach nieodparty dla samców. Gdy samiec mola poczuje ten aromat, wierzy, że zmierza na romantyczne spotkanie, a w rzeczywistości leci prosto w śmiertelną pułapkę. I właśnie wtedy dzieje się magia. Pająk, ukryty w ciemności, z precyzją wymachuje swoją lepką kulą jedwabiu i chwyta ćmę w locie. To jak scena w zwolnionym tempie. Drapieżnik się nie rusza, tylko jego broń, wyrzucana z szybkością i dokładnością chirurgiczną. Co ciekawe, tej techniki używają wyłącznie dorosłe samice. Młode i samce polują w sposób tradycyjny, łapiąc mniejsze owady za pomocą odnóży lub prostych sieci. To jakby mistrzostwo tej sztuki było zarezerwowane tylko dla najbardziej doświadczonych. Pająk z kulą jedwabiu to jeden z nielicznych znanych gatunków, które łączą imitację chemiczną z polowaniem pociskiem. Doskonały przykład na to, że w świecie zwierząt oszustwo bywa skuteczniejsze niż siła, a w każdym zakątku lasu jakaś z nich czeka, wyrzucając swoją niewidzialną pułapkę z precyzją miniaturowego snajpera. jedenaście. Pająk plujący. Scytodes thoracica. Wyobraź sobie pająka, który nie potrzebuje sieci, by złapać ofiarę, ani nie musi jej gonić. Zamiast tego cierpliwie czeka, aż się zbliży, celuje z chirurgiczną precyzją i pluje mieszanką lepkiego jedwabiu i jadu prosto z głowy. Tak działa niezwykły pająk plujący, Scytodes thoracica, skryty drapieżnik, który wygląda jak bohater filmu science fiction. To małe stworzenie występuje na prawie wszystkich kontynentach, ale jego umiejętność jest absolutnie wyjątkowa. Jego ślina to nie przypadkowy strzał. To kontrolowany wybuch dwóch mikroskopijnych strumieni nasyconych substancją, która twardnieje w ułamkach sekundy, całkowicie unieruchamiając ofiarę.
Robi to z taką precyzją, że potrafi złapać poruszającego się owada z odległości kilku centymetrów, co jest zdumiewające przy jego rozmiarze. I to jeszcze nie wszystko. Podczas plucia porusza głową z boku na bok z ogromną prędkością, tworząc coś w rodzaju skrzyżowanego wzoru, który oplata ofiarę niczym biologiczny cement. W mniej niż sekundę ofiara nie może się ruszyć, a pająk spokojnie podchodzi, by wstrzyknąć jad i rozpocząć ucztę. W przeciwieństwie do wielu pająków, Scytodes ma wypukłe ciało, krótsze nogi i oczy, które nadają mu niemal sympatyczny wygląd, ale jego technika jest wszystkim, tylko niełagodna. To biologiczny miotacz ognia, zdolny stworzyć własną sieć w dokładnie odpowiednim momencie. Pająk plujący przypomina nam, że w świecie pajęczaków każda gatunkowa linia ewoluowała w zaskakujący sposób. Jedne tkają sieci, inne polują, a ten pluje, by zwyciężyć. Kto potrzebuje sieci, skoro można ją wystrzelić własnymi ustami? dwanaście. Kobaltowa tarantula. Haplopelma lividum. W głębinach tajskiej dżungli, ukryta pod ziemią przez większą część dnia, żyje jeden z najbardziej spektakularnych wizualnie pająków na świecie. Jego nazwa brzmi równie egzotycznie jak wygląd. Kobaltowa tarantula, czyli Haplopelma lividum. A kiedy wreszcie decyduje się wyjść na powierzchnię, nie sposób oderwać wzroku. Jego ciało pokrywa intensywny, metaliczny błękit, który wygląda, jakby został ręcznie namalowany przez futurystycznego artystę. Kolor ten nie pochodzi z pigmentów, lecz z mikroskopijnej struktury włosków, które odbijają światło w specyficzny sposób. To zjawisko znane jako barwa strukturalna, takie samo, które nadaje połysk skrzydłom niektórych motyli czy piórom pawia. Niezwykłe jest to, że ten efekt pojawia się u stworzenia podziemnego, które rzadko bywa widziane. Dlaczego więc taki spektakl? To pytanie wciąż pozostaje otwarte dla naukowców, choć niektórzy uważają, że kolor może pełnić rolę ostrzeżenia dla drapieżników lub nawet być formą komunikacji wizualnej między osobnikami tego samego gatunku. Jedno jest pewne, kiedy światło pada na jej egzoszkielet, ta tarantula błyszczy niczym istota z innej planety. Pomimo swojej urody nie jest przyjazna. Kobaltowa tarantula jest niezwykle terytorialna i agresywna, jeśli poczuje się zagrożona. Nie jest śmiertelna dla człowieka, ale jej kły mogą wywołać silny ból, skurcze mięśni i nudności. Jest też doskonałą kopaczką. Większość czasu spędza w głębokich tunelach, które sama buduje w wilgotnej ziemi. To stworzenie łączy dzikość z perfekcją estetyczną. Haplopelma lividum nie potrzebuje ozdobnych sieci ani skomplikowanych metod polowania. Jej obecność wystarczy, by uczynić ją jednym z najbardziej niezwykłych, pięknych i zagadkowych pająków na świecie.
trzynaście. Żółty pająk workowy, Cheiracanthium inclusum. Ukryty w zacienionych zakamarkach, między liśćmi, w szczelinach, a nawet w domach, czai się niewielki, ale groźny pająk. Żółty pająk workowy, Cheiracanthium inclusum. Jego nazwa pochodzi od struktury, w której śpi w ciągu dnia, miękkiego, białawego worka z jedwabiu, który sam precyzyjnie tka. Ale nie daj się zwieść jego skromnemu wyglądowi. To stworzenie jest bardziej niebezpieczne, niż się wydaje. Na pierwszy rzut oka wygląda niepozornie. Ma bladżółty lub zielonkawy kolor, wydłużone ciało i cienkie nogi, które nadają mu delikatny wygląd. Jednak jeśli poczuje się zagrożony albo zostanie uwięziony w ubraniu lub pościeli, może ugryźć. I tu zaczyna się problem. Jego jad, choć nie jest śmiertelny, może wywołać lekką martwicę skóry, powodując rany, które puchną, ciemnieją i długo się goją. Dlatego ten pająk zyskał reputację porównywalną z dużo większymi i bardziej znanymi gatunkami. Niektórzy mylą go nawet z groźnym pustelnikiem brunatnym. Ale żółty workowy jest znacznie powszechniejszy, niż można się spodziewać, szczególnie na obszarach wiejskich i podmiejskich Ameryki, gdzie łatwo wchodzi do domów, szukając suchego, ciepłego schronienia. Co ciekawe, nie używa swojego jedwabiu do polowania. Woli zastawiać zasadzki na swoje ofiary, małe owady, wykorzystując swoją zwinność i szybkość, by pochwycić je bezpośrednio szczękoczułkami. Jego worek z jedwabiu to raczej sanktuarium. Tam odpoczywa, rozmnaża się i chroni przed światem zewnętrznym. Żółty pająk workowy przypomina nam, że w naturze prawdziwe zagrożenie nie zawsze ma potworny wygląd. Czasem jest dyskretne, ciche i śpi tuż pod twoim łóżkiem. Katorce. Pająk skaczący. Zebra. Salticus scenicus. Mały, włochaty i wyglądający jak dzieło grafika komputerowego. Pająk skaczący. Zebra, Salticus scenicus, to jeden z najbardziej charyzmatycznych przedstawicieli świata pajęczaków. Jego ciało ma zaledwie kilka milimetrów, ale jego postawa i zdolności są gigantyczne. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to wzór czarno-białych pasków, od którego wziął swoją nazwę. Wygląda jak miniaturowa zebra, ale z dużymi oczami, gwałtownymi ruchami i nieskończoną energią. W przeciwieństwie do tradycyjnych pająków, które tkają sieci, ten woli bezpośrednią akcję. Poluje skacząc. I to nie byle jak skacząc. To maleństwo potrafi przeskoczyć dystans nawet pięćdziesięciokrotności długości swojego ciała. Gdyby człowiek miał taką zdolność, mógłby bez trudu skakać z jednego budynku na drugi. Nie używa przy tym mięśni jak my, lecz pompuje ciśnienie hydrauliczne do swoich nóg, wystrzeliwując się niczym biologiczna sprężyna. Najbardziej niesamowite jest jednak to, jak wykorzystuje swoje ogromne, przednie oczy, niezwykle rozwinięte, by z matematyczną dokładnością obliczać moment i miejsce skoku.
Jego wzrok jest tak zaawansowany, że niektórzy badacze porównują go do wzroku kręgowców. Widzi kolory, wykrywa ruch z wielką precyzją i potrafi ustawiać ostrość na różne odległości. A to wszystko w ciele mniejszym niż paznokieć twojego małego palca. Pająk skaczący. Zebra jest całkowicie nieszkodliwy dla człowieka i, co ciekawe, bardzo ciekawski. Często, gdy poczuje się obserwowany, odwraca główkę, by spojrzeć ci prosto w oczy, jakby chciał się dowiedzieć, kim jesteś. Jego aktywna i odważna postawa czyni go skutecznym myśliwym i jednocześnie jednym z najbardziej lubianych pająków wśród miłośników owadów. W paski jak zebra, szybki jak błyskawica. Mały, ale genialny. Taki właśnie jest ten skoczek z innego wymiaru. piętnaście. Pająk udający mrówkę. Myrmarachne. W świecie zwierząt przebranie nie jest kwestią stylu. To strategia życia i śmierci. I niewiele stworzeń opanowało tę sztukę tak dobrze, jak pająk udający mrówkę z rodzaju Myrmarachne. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykła mrówka. Chodzi jak ona, porusza nogami jak ona, a nawet unosi przednie odnóża, by udawać czułki prawdziwej mrówki. W rzeczywistości to jednak pająk w przebraniu, z planem o wiele sprytniejszym niż można by się spodziewać. Ten niesamowity gatunek doprowadził swoje naśladownictwo niemal do perfekcji filmowej. Oszukuje nie tylko drapieżniki, które unikają mrówek ze względu na ich nieprzyjemny smak czy agresywne zachowanie, lecz także infiltruje kolonie prawdziwych mrówek, by zbliżyć się niepostrzeżenie i pożreć którąś z nich. Zamiast tkać pajęczyny, te pająki spacerują wśród kolumn mrówek, dostosowując tempo i ruchy, by nie wzbudzać podejrzeń. Nawet ich ciało ewoluowało. Mają zwężenie w odwłoku i wydłużone szczękoczułki, które nadają im wygląd prawdziwej mrówki robotnicy. To niczym tajny agent działający w biały dzień, a na tym podstęp się nie kończy. Niektóre gatunki używają kamuflażu również po to, by unikać swoich naturalnych wrogów, takich jak ptaki czy osy, które wolą omijać mrówki, bo trudno je upolować. To podwójna korzyść. Polują i przeżywają dzięki swojemu perfekcyjnemu przebraniu. Pająk udający mrówkę jest dowodem na to, że w naturze inteligencja nie zawsze rzuca się w oczy, często się maskuje. I gdy wszyscy są przekonani, że patrzą na zwykłą mrówkę, ten mistrz oszustwa już osiągnął swój cel. Pozostał niezauważony, aż do ostatniej chwili.